To, co tej wiosny wyczynia w naszej lidze Ilian Micański, do złudzenia przypomina to, co w innej lidze wyprawia, no ten. Przecież wiecie, że porównanie trochę na wyrost, że nie ten rozmiar kapelusza, no to co? Równać przecież trzeba do najlepszych. Zresztą popatrzcie na to, na to i przede wszystkim na to. Trener Majorki, pytany ostatnio, jak zatrzymać Messiego, powiedział, to proste, wystarczy wziąć karabin i tra-ta-ta-ta-ta. Co trzeba zrobić z Micańskim, żeby go zatrzymać?
To samo.
Nie, aż tak to nie. Myślę, że na pewno to jest dobry napastnik, ale my zrobimy wszystko, żeby dzisiaj sobie za dużo nie pograł.
Jeżeli Lewandowski w Bełchatowie nie pograł, to miejmy nadzieję, że Micański też nie pogra.
Jest czterech obrońców, jest trzech napastników Zagłębia. Wychodzi na to, że mamy być może przewagę jednego zawodnika, który w tym kryzysowym momencie musi przyjść z pomocą temu drugiemu.
Najbardziej bezkompromisowy z obrońców, Mate Lacic, to były piłkarz Zagłębia.
Co ty kurwa? Przytulimy się i nas dają w kamery. Bułgarię i ogląda tata wszyscy. Pozdrowienia.
Czas na składy w Zagłębiu 2-0 Lubin, mimo pasma sukcesów, trzy zmiany. Kontuzjowanego bramkarza Isajlowicza zastępuje Ptak, do składu kosztem Kocota powraca Mateusz Bartczak, jest też po dobrym występie i golu z Polonią Warszawa Kędziora. Z jedenastki zniknął błąd. U gospodarzy także trzy roszady w porównaniu z przegranym meczem w Chorzowie. Wykartkowanego Tosika zastępuje Szyndrowski, w pomocy gol za Cetnarskiego, z przodu Zakrzewski za mającego problemy z barkiem Mariusza Ujka. Wśród publiczności obecny i były selekcjoner naszej reprezentacji, arbitrem pan Adam Lyczmański. Miedziowi na miedziowo, brunatni dla zmyłki na biało, ale z czarnymi spodenkami. Gospodarze wiosną zdobyli już 7 punktów, goście aż 10. Rozpoczyna się od szarży Wróbla, ładne podanie, Nowak. W odróżnieniu od Micańskiego, piłkarska strzelba Dawida Nowaka jakby ostatnio zardzewiała. 11 minuta, pierwsza akcja gości. Traore, Kędziora, piłka w siatce, krótka radość, bo za chwilę wędruje w górę chorągiewka bocznego. Analizujemy sytuację. Tutaj spalonego nie było, bo podawał Szyndrowski, ale tutaj Kędziora chyba rzeczywiście wysunięty o włos przed linią obrony. Ta decyzja arbitra się broni.
10 minut później znów Miedziowi, przepuścił piłkę Micański, Costa, starcie z Szyndrowskim, pada obrońca GKS-u, Costa dośrodkowuje i co? I za chwilę Traore posyła piłkę do siatki. 1-0 dla Zagłębia. To piąta bramka Senegalczyka w tym sezonie. Dwa pytania, które się nasuwają, to czy Tosik dałby się tak ograć i czy usłyszeli coś obaj stoperzy drużyny GKS-u PGE. Stanęli bowiem jak wryci. Zobaczmy. Całkowita konsternacja. Lacic cofnął nogę tak, jakby coś usłyszał. Usłyszał?
Po moim błędzie krzyknąłem mu moja, także nie spodziewałem się, że puści. Moja bramka.
Zasłużone prowadzenie drużyny Marka Bajora. Wróbel, Zakrzewski. To mogła być bramka sezonu. Popularny Zaki gola dla GKS-u jeszcze nie zdobył. Do przerwy, jak w znanym filmie, 0-1.
Jest ciężko, wiadomo, dużo biegania, wymagający przeciwnik. Musimy troszeczkę dłużej przytrzymać piłkę, uspokoić to. No ale jest dobrze, wygrywamy do przerwy i jest dobrze.
Rzeczywiście jest dobrze, oczywiście dla gości. Druga połowa rozpoczyna się od uderzenia Patryka Rachwała, potem rykoszet i sporo szczęścia zaskoczonego Aleksandra Ptaka. Jesienią w Lubinie był remis 1-1 po bramkach Ekwueme i Pietrasiaka z rzutu karnego. Tutaj 60. minuta. Micański, Kędziora i Sapela po raz drugi może wyciągać piłkę z siatki. Kapitalna kombinacja w trójkącie Barczak, Micański, Kędziora. Ten ostatni trafia do siatki w drugim meczu z rzędu. Drodzy Państwo, w akcji Zagłębie 2-0 Lubin. Na chwilę obudziła się jedenastka gospodarzy. Nowak sprytnie do Kuświka, ten w pole karne i w ostatniej chwili w roli męża opatrznościowego Mateusz Barczak. Za jego plecami już czaił się Zbigniew Zakrzewski. W 65. minucie Ilian Micański. Micański podprowadził, huknął i mieliśmy 3-0. Gospodarze na kolanach. Dziewiąte trafienie Bułgara w tym sezonie. Kto wie, czy nie najpiękniejsza bramka strzelona przez byłego króla strzelców, ale drugiego frontu. Wydawało się, że gospodarze już się nie podniosą, ale oto Nowak do Kuświka i ten sprytnym strzałem w długi róg pokonuje Aleksandra Ptaka. Gol honorowy dla zespołu gospodarzy. Dla Kuświka to trzeci występ w Ekstraklasie i druga bramka. Wcześniej trafił w nomen omen przegranym także meczu z Jagiellonią Białystok. W doliczonym czasie gry rozmiary porażki powinien był zniwelować Cetnarski. Na raz i na dwa się jednak nie udało.
Najpierw refleks Ptaka, a potem na drodze piłki stanął Costa. Zagłębie ostatecznie zasłużenie wygrało 3-1. Ilian, to jak się dziś Bułgar bawił w Bełchatowie?
No właśnie, wszyscy wiedzieli, jak się bawił Bułgar w Bełchatowie. Myślę, że dzisiaj Zagłębie też się bawiło bardzo dobrze i oby, żeby tak dalej było.
Ja myślałem, że ty tylko strzelasz z pola karnego.
No, widocznie myślę, że teraz ludzie mogą zobaczyć, że oprócz tego to mogę strzelać z daleko.
Jak wchodzi to wszystko?
No jak wchodzi to wszystko, obojętnie z blisko, z daleko, to jak złapałem ta serię, to trzymam do końca.
A pan się cieszy z bramek Micańskiego?
Tak, dlaczego nie? No przecież ja zawsze powiedziałem, że jeżeli bramki będzie w każdym meczu strzelał, to nie widzę trenera, który by go nie wystawił, który by...
Ale on twierdzi, że pan był trenerem, który nie chciał go wystawiać.
Nie, ja powiem tylko prawdę. Był moment, że on nie grał, że on do gry kombinacyjnej to nie jest zawodnik, a wtedy akurat była taka taktyka i on nie pasował, ale jeżeli chodzi o ten zespół, co teraz jest, grając w przodzie jako napastnik, to można na niego liczyć.
A w naszej reprezentacji przydałby się taki?
Nie, bo to jest Bułgar. Ja mu powiedziałem, że mam szczęście, że nie grał w Bułgarii, bo by mi bramki nastrzelał w ostatnim meczu z Bułgarią.
Jest kurwa Meladilio!